Panie, panowie, jeden na pewno z największych przebojów Dudka i to dziwne nie śpiewany, a mówiony przez trzech panów: Michnikowskiego, Gołasa i majstra Kobuszewskiego.
A napisał Staszek Tym.
Dzień dobry. Dzień dobry. Przepraszam, że obudziłem. Dzień dobry. Proszę pana, pękła mi rurka przy zlewie. Trzeba wstawić nową rurkę, kranik przelotowy i wejście do baterii.
Kochany, masz pan chwilkę czasu?
No mam.
To obejrz pan drzwi z tamtej strony. Znaczy opuść pan pomieszczenie pracownicze. Jak ja zawołam pan wejdziesz. Ja pan wchodzisz. Jasiu! Jasiu, hono tu mój chłopcze.
Co jest, panie majster?
Jasiu, jako mój uczeń kształcisz się umiał na nauce. Co to jest, mój chłopcze?
To jest rura, panie majster.
Tak jest. A do czego jest dana rura?
Dana rura jest do niczego.
Tak jest. Weź teraz kajecik, ołówek i pisz. Będzie lekcja teoretyczna, rozmowa z klientem.
Proszę pana, pękła mi rurka przy zlewie. Trzeba wstawić nową rurkę.
Zara chwileczkę, a dzień dobry kto powie? Młodzież słucha, ona się uczy u mnie aktualnie.
Dzień dobry. Więc proszę pana, pękła u mnie rurka przy zlewie. Trzeba wstawić nową rurkę, kranik przelotowy i wejście do baterii.
Ale czy masz pan chwilkę czasu?
Mam.
To idź se pan do kina. Na jakiś film, co pan jeszcze na niem nie byłeś. Jasiu, podkreśl wężykiem, że to jest dowcip.
Proszę pana, woda mi się leje.
I musi się lać. Dana woda podlegająca ciśnieniu, napotykając na otwór, czyli szczelinę, wypływa. Praw fizyki pan nie zmienisz i nie bądź pan głąb. Głąb, Jasiu, zapisałeś?
Nie bądź pan głąb.
Tak, teraz uważaj, będzie się stawiał.
Proszę pana, ja chciałem panu tylko przypomnieć, że ja mam gwarancję na naprawę tej rurki.
No to zmienia postać rzeczy. Masz pan tu książkę życzeń i zaszaleń i pisz pan, że pan majster kategorycznie odmawia naprawy gwarancyjnej.
Będzie pan miał nieprzyjemności.
Kochany, <laughs> ty wiesz, co oni mogą mnie zrobić? Jasiu, powiedz panu.
Oni mogą panu majstrowi skoczyć.
Tak jest.
Dobrze?
Oni mogą mnie skoczyć.
A gdzie oni mogą panu wskoczyć?
To świnia, no. No Jasiu, powiedz panu.
Oni mogą panu majstrowi skoczyć tam, gdzie pan może pana majstra w dupę pocałować. Dobrze?
Tak jest, bardzo dobrze, z tym, że Jasiu, jeżeli już używasz wzrotu tam, gdzie pan może pana majstra pocałować, zawsze zostawiaj takie niedomówienie, nie? Więc inteligentnie. Poza tym bardzo dobrze, pisz pan to za żalonko i nie bądź pan rura.
Jak to ja mam nie być rura?
Nie bądź pan rura i nie pękaj pan.
Wężykiem, wężykiem.
A jakie?
No ja wcale nie pękam, tylko sobie będę pisał, skoro wiem, że to i tak nic nie da.
No dobrze, dobrze, blisko, ciepło, kombinuj pan, kombinuj, będzie mięknął.
Proszę pana, jeżeli nie można w ramach gwarancji, no to może by tak jakoś prywatnie.
O, widzisz pan, i to jest inna rozmowa. Jasiu, pisz, punkt drugi.
Dwa.
Robota prywatna. Po francusku travail privé. To jako ciekawostki zawodowe sobie zapisz. No więc słucham pana, o co się rozchodzi?
Nie, proszę pana, spękła mi rurka przy zlewie, trzeba wstawić nową rurkę, kranik przelotowy, wyjście do baterii.
Nie ucz pan ojca dzieci robić.
Wężykiem, wężykiem.
A ja! Gdzie szanowny pan zamieszkuje?
Przy Placu Wolności.
Przy jakim to placu?
Przy Placu Wolności. A co, nie wolno?
Nie, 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 nie o to się rozchodzi.
Proszę pana, przecież ja panu zapłacę.
Kochany, pańskie pieniądze to ja aktualnie mam w takim niedomówieniu. No. Jasiu, po lekcji weźmiesz kranik przelotowy, wyjście do baterii, pójdziesz, kochany, na plac Zwycięstwa.
Wolności.
Cisza jest, teraz ja mówię! Pójdziesz zatem na plac Zwycięstwa, założy to tej Kowalskiej, ona już pół roku czeka.
A ta, co nam czekoladki przynosiła bileta do cyrku, <laughs> na śniadanka nas zapraszała.
No ta sama, tylko wyszła mnie ze łba, dopiero pan szanowny był łaskaw mnie o niej przypomnieć.
To proszę pana, to może przy okazji i u mnie, <laughs> wie pan, woda mi się leje. Ja chciałem sobie wymienić baterię, założyć kafelki nowe.
Panie, pan masz drobnomieszczańskie nawyki. Pan by chciał mieć tak zimne wodę osobno, ciepłe osobno, szczelne rurki, kafelki, duperelki, kraniki, dywaniki. Otóż chamstwo, proszę pana. Chamstwo i drobnomieszczaństwo z pana wylazło.
Pan się zachowuje skandalicznie.
Ty mały, ty nie obrażaj robotnika, który wraz z chłopem i inteligentem pracującym stanowią zdrową siłę narodu. Jasiu, zapisałeś?
Ja to znam na pamięć.
Patrz pan. Taki szczyl i to zna na pamięć. A pan nie znasz. Dlaczego? Pan jesteś cham, szwok, nieuk, swołocz oraz woda na młyn odwetowców. Won!
Proszę pana, a pan się zachowuje jak kelner. Proszę pana.
O Jasiu, to pokaż panu, jak się u nas potrafił zachować pan kelner.
Jasiu, nie zgrzałeś się, mój chłopcze?
Nie.
Zabiłeś go? Słusznie, niech się dalej męczy. Weź teraz kajecik, ołówek i pisz podsumowanie.
Podsumowanie.
Chamstwu w życiu...
Chamstwo.
Jak piszesz chamstwu, Jasiu? No jak piszesz chamstwu? No jak? No jak?
No tak, no.
No może i dobrze. Chamstwu w życiu należy się przeciwstawiać siłą
W życiu. Się przedstawiać. Siłą. Siłą.
siłą i godnością osobistą.
Siłą. Godnością osobistą.
To była taka scenka kabaretowa do śmichu, ale było i koniec. A teraz kto mi się zacznie śmiać, ten dostanie w ryj.
Wężykiem, wężykiem.
A jak?